Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku wywiadów z absolwentami bootcampu Data Science Kodołamacz. Ja nazywam się Norbert Ryciak, ze mną jest absolwentka bootcampu Anna Davy, która niedawno objęła stanowisko Data Scientista w firmie Nielsen.
Dzień dobry.
Aniu, powiedz na początek kilka słów o sobie, zanim przyszłaś na bootcamp. Czym się zajmowałaś, co studiowałaś?
E, tak, więc e, studiowałam ekonomię e, w Szkole Głównej Handlowej <clears throat> i e, moje e, wcześniejsze doświadczenie zawodowe związane jest głównie e, właśnie z tematami, które studiowałam. E, Pracowałam w firmach z branży telekomunikacyjnej, zajmowałam się głównie kierowaniem, obsługą klienta w tych firmach, czyli wykonywałam zadania menedżersko-organizacyjne i nie miałam wcześniej żadnego doświadczenia programistycznego, informatycznego. Przed bootcampem spędziłam kilka lat na urlopie wychowawczym i w czasie tego urlopu stwierdziłam, że chcę coś zmienić na mojej ścieżce kariery, zdobyć nowe kompetencje, dlatego też zrobiłam doktorat w dziedzinie ekonomii, ale związany z tematami informatycznymi, ponieważ zajmowałam się analizą rynku usług informatycznych. W czasie przygotowywania tego doktoratu miałam okazję dużo się nauczyć na temat data science i stwierdziłam, że jest to taka dziedzina w sam raz jak dla mnie, dlatego że zawsze lubiłam zadania związane z analizą danych, takie zadania bardziej techniczne, informatyczne. W związku z tym stwierdziłam, że muszę nauczyć się programować i poszukiwałam jakiegoś odpowiedniego szkolenia czy kursu.
Okej, i tak trafiłaś do nas na bootcamp. E, powiedz, czy obawiałaś się tego kursu, czy bałaś się, czy dasz sobie radę, czy, czy myślałaś może, że to będzie łatwe? Czy analizowałaś, nie wiem, może jakieś opinie w internecie albo od znajomych może coś słyszałaś o tego typu szkoleniach? Jak, jakie było twoje wyobrażenie o tym?
To znaczy, była to dla mnie duża nowość, muszę powiedzieć, ponieważ no, nie miałam wcześniej tego typu doświadczenia. Nawet jako ciekawostkę powiem, że na pierwszej rozmowie kwalifikacyjnej na bootcamp zostałam odrzucona i słusznie, ponieważ nie umiałam programować. Natomiast dostałam drugą szansę i w dosyć krótkim czasie Korzystając z różnych szkoleń, tutoriali w internecie, nauczyłam się tyle, żeby rozwiązać zadania, które były wymagane na bootcamp, co mi też jakoś przekonało mnie, że jestem w stanie się w dosyć krótkim czasie uczyć programowania. I też przekonało mnie do udziału w tym bootcampie. A jeżeli chodzi o sam bootcamp, no to porównując różne szkolenia na rynku szkoleń I T, miał on, no, jak dla mnie, najbardziej ciekawy zakres materiału. Od razu wydawał mi się bardzo praktyczny, <clears throat> taki, po którym będę miała odpowiedni warsztat właśnie do pracy jako data scientist, dlatego też zdecydowałam się wybrać wasz bootcamp.
Mhm. I jak już przyszłaś na ten bootcamp, to jakie pierwsze wrażenie? Szok, bardzo ciężko, czy na spokojnie?
No, muszę powiedzieć, że było dosyć trudno, ponieważ, no jak już wspomniałam, nie miałam wcześniej doświadczenia programistycznego, a na bootcampie były takie osoby, które już wcześniej pracowały jako programiści. Były też osoby, które wykonywały różne analizy statystyczne, a ja nic z tych rzeczy, w związku z tym no, wymagało to ode mnie dużo własnego wysiłku, dużo pracy między bootcampami. Akurat byłam w tej, można powiedzieć, komfortowej sytuacji, że byłam na urlopie wychowawczym, mogłam czas między bootcampami poświęcić właśnie na nadrabianie zaległości, uczenie się, powtarzanie. No ale też muszę powiedzieć, że trenerzy na bootcampie są bardzo wyrozumiali, odpowiadają na wszystkie pytania, także je-, jest możliwość właśnie też wyjaśnienia jakichś wątpliwości, czy no, zdobycia dodatkowej wiedzy w ten sposób.
A co najbardziej Cię podobało? Jakie tematy? Czy, czy masz jakiś taki swój ulubiony element? Ponieważ bootcamp no, to jest bardzo szeroki zakres. E, także pytanie, czy, czy coś szczególnie Cię na tych zajęciach podobało?
No, szczególnie zainteresował mnie machine learning, cały moduł związany właśnie z uczeniem maszynowym. Można powiedzieć, że no, machine learning po bootcampie stał się takim moim hobby. Lubię na ten temat czytać, uczyć się dodatkowych rzeczy, robić jakieś analizy w tym zakresie. No, był to bardzo, bar-, była to bardzo ciekawa część bootcampu dla mnie.
A czy była trudna? Ciężko było to ogarnąć?
Była trudna, ale jak już powiedziałam, dla mnie na bootcampie większość rzeczy była trudna. No, też przyjęłam taką zasadę, I w trakcie bootcampu, i po bootcampie nie ma dnia bez kodowania. I starałam się każdego dnia coś zrobić, czy napisać jakiś kawałek kodu, czy chociażby coś przeczytać na tematy, których się nauczyłam. <clears throat> Wydaje mi się, że to też bardzo mi pomogło potem w znalezieniu pracy.
No dobrze, to przejdźmy do tego szukania pracy, które już wspomniałaś. Jak wyglądało szukanie pracy w Twoim przypadku? Długo to trwało? Czy było ciężko dostać tę pracę?
No, szukałam pracy kilka miesięcy i wysłałam sporo aplikacji, zgłoszeń. No, do tego stopnia, że nawet miałam specjalny folder w skrzynce mailowej na odpowiedzi negatywne i no, przychodzi odpowiedź negatywna, to do folderu. Także no, starałam się nie zniechęcać tymi odpowiedziami, ale też było pewne zainteresowanie. No i tutaj akurat w moim przypadku dużą rolę odegrał projekt z bootcampu, ponieważ w firmie, w której teraz pracuję, zostałam poproszona o przygotowanie prezentacji kilku slajdów i opowiedzenie właśnie o moim projekcie, o innych projektach też, na, które umieściłam na GitHubie, ale ten projekt był jakby największą ich częścią.
Mówisz tutaj o projekcie zaliczeniowym bootcampu.
Tak, tak.
Czy mogłabyś opowiedzieć coś więcej o nim? Na czym polegał?
Tak, w ramach tego projektu analizowałam recenzje filmowe ze strony z ratingami filmów i wykorzystałam analizę języka naturalnego do predykcji tych ratingów. No i tutaj miałam na tyle duży zbiór danych, że byłam w stanie przetestować różne techniki machine learningowe na tym zbiorze, łącznie z uczeniem nienadzorowanym i deep learningiem. Także udało mi się przygotować dosyć obszerny projekt, do czego też zachęcam innych uczestników, ponieważ taki projekt potem bardzo się przydaje właśnie na rozmowach z różnymi firmami.
No dobrze, a poszerzałaś swoje portfolio o jakieś inne projekty? Coś jeszcze na własną rękę robiłaś?
Tak, starałam się znaleźć, no tak jak powiedziałam, nie ma dnia bez kodowania, więc starałam się znaleźć różne dane, na przykład na stronie Kaggle i analizować, wykorzystywać techniki, których się nauczyłam na bootcampie do analizy tych danych i potem to umieszczałam na GitHubie, którego też na marginesie korzystania z GitHuba też nauczyłam się na bootcampie.
Mhm. Mhm.
Czy podczas szukania pracy odczułaś w jakiś sposób to, że zdobyłaś wykształcenie w obszarze data science na bootcampie, a nie na studiach? Czy jakoś miało to negatywny wpływ, czy może wręcz pozytywny na Twoje losy?
To znaczy, jeżeli chodzi o reakcję potencjalnych pracodawców, to spotkałam się raczej z pozytywnymi reakcjami, to znaczy osoby dziwiły się, że na takim bootcampie półrocznym można się aż tyle nauczyć. I też z perspektywy no, poszukiwania pracy i pracy na stanowisku data scientist mogę powiedzieć, że zakres materiału bootcampu jest tak dopasowany, żeby dokładnie odpowiadać potrzebom rynkowym. To jest dokładnie właściwie to, czego poszukują pracodawcy. W związku z tym no, reakcje na to, że nauczyłam się na bootcampie, były raczej pozytywne.
Czy możesz opowiedzieć w kilku słowach, na tyle szczegółowo, na ile możesz, bo wiadomo, że nie możesz wszystkiego mówić, co, co obecnie robisz w tej pracy?
Obecnie w pracy zajmuję się analizą dużych zbiorów danych sprzedażowych, ponieważ firma Nielsen, w której pracuję, jest numerem jeden na rynku światowym w analizie właśnie tego typu danych. Analizowane są bardzo duże zbiory danych i ja przygotowuję różne funkcjonalności w kodzie Pythonowym, które służą właśnie do tej analizy, do automatyzacji wykonywania różnych czynności analitycznych.
I co Ci się podoba w tym? Czy, czy odnajdujesz się w tym zadaniu?
To znaczy, no, odnajduję się jak najbardziej, ponieważ już w trakcie bootcampu zauważyłam, że to jest właśnie dokładnie to, co chcę robić. I mogę powiedzieć, że nie, nie odczuwam zadań programistycznych jako jakiejś ciężkiej pracy, raczej podchodzę do tego jako do rodzaju rozrywki, która jest przyjemna. Także no, mogę powiedzieć, że idę co rano z uśmiechem do pracy, ponieważ spodziewam się, że będę robić coś, co lubię. Także jest to dosyć przyjemne uczucie.
Super. A czy pomimo, pomimo, oprócz tego, że, że jest to przyjemne, czy jest to trudne, czy jak się z tym czujesz? Czy musisz bardzo ciężko i dużo pracować? Czy przychodzi Ci to w miarę łatwo?
To znaczy, są pewne fragmenty zadań, które są dosyć trudne dla mnie.
Ale staram się jakoś w miarę możliwości wdrażać, zdobywać wiedzę i no jak na razie udawało mi się rozwiązywać wszelkiego rodzaju problemy, znajdować rozwiązania.
Tak, w tej branży jest tak, że na początku w pracy człowiek musi się bardzo dużo uczyć. Czy u Ciebie też tak jest, że bardzo dużo się rozwijasz i uczysz na razie na początku?
Tak, i sądzę, że to nie będzie tylko na początku, dlatego że ta, ta branża jest dosyć specyficzna. W tej branży trzeba uczyć się cały czas, ponieważ cały czas coś się zmienia, wchodzą nowe technologie, nowe rozwiązania i no, nie można zostawać w tyle, trzeba być ciągle na bieżąco. Między innymi dlatego wybrałam taki zawód.
Świetnie. No to na zakończenie takie pytanie. Czy jest coś, co byś poradziła osobom, które chcą wejść w branżę data science albo konkretnie rozważają pójście na bootcamp, ale nie wiedzą, czy to dobry krok?
E, tak, przede wszystkim odpowiedziałabym sobie na pytanie, czy to jest typ pracy, który nas e, interesuje. E, ponieważ ja na przykład jak widzę ekran pełen liczb, to mam wrażenie, że będzie dobra zabawa. I polecałabym też właśnie innym potencjalnym uczestnikom, żeby się zastanowili, czy to jest faktycznie to, co lubią. Jeżeli tak, to jak najbardziej polecam wybranie bootcampu, ponieważ daje naprawdę solidne podstawy narzędziowe i jeżeli chodzi też o zakres wiedzy do pracy w tej dziedzinie i jest zorientowany właśnie bardzo praktycznie na potrzeby pracodawców. Także jak najbardziej bym polecała uczestnictwo i też od razu mówię, że trzeba się nastawić na dosyć intensywną pracę, ponieważ no, jeżeli ktoś się spodziewa, że na przykład przyjdzie i będzie jakiś wykład typu historia informatyki, na którym będzie można się wyluzować, patrzeć w okno, no to tak nie będzie, bo to są zajęcia typu warsztatowego, na których trzeba cały czas uważać, wkładać duży wysiłek umysłowy w te zajęcia, więc no, trzeba się nastawić po prostu na intensywną pracę.
Ale jak widać, warto.
Warto, na pewno warto.
Na studiach jest tak, że nawiązują się przyjaźnie, znajomości, kontakty, networking, co potem w życiu niejednokrotnie się przydaje. Na bootcampie grupa nie jest tak duża jak na studiach, więc pytanie, jak to wygląda na bootcampie? Czy utrzymujecie jakieś kontakty, czy wytworzyły się?
Relacje między wami?
Tak, no muszę powiedzieć, że akurat w trzeciej edycji bootcampu, w której ja uczestniczyłam, ekipa była doborowa, także przyjemnie się spędziło razem te szesnaście weekendów, przyjemnie się razem pracowało i teraz utrzymuję kontakty z kilkoma osobami. Wiem, że sobie bardzo dobrze radzą też na rynku pracy. No i to są takie bardzo przyjemne, podbudowujące kontakty. Czasem sobie udzielamy różnych rad, jeżeli chodzi o programowanie, czy konsultujemy ze sobą różne rzeczy. Także jest to też z tego punktu widzenia bardzo takie pozytywne doświadczenie.
Widujecie się na jakichś wydarzeniach branżowych, konferencjach, meetupach?
Tak, widujemy się na konferencjach i też na takich nieformalnych spotkaniach.
No dobrze. Czy chciałabyś może jeszcze coś od siebie dodać na koniec rozmowy?
Tak, właśnie od siebie mam taki apel do wszystkich kobiet. Dziewczyny, zapisujcie się na bootcamp. Programowanie nie jest tylko dla facetów. I jak tu doświadczenie pokazuje, nawet nie mając doświadczenia programistycznego, można się tego nauczyć i zdobyć pracę w tej dziedzinie.
Zatem dziękuję Ci bardzo za rozmowę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dziękuję również, dziękuję.
Możecie się pożegnać, bo jeszcze się nagrywa.
No.
Do widzenia.
Nie, już się pożegnaliśmy.
<laughs>
<laughs> Już się pożegnaliśmy.
Ja mogę pozdrowić kogoś.
<laughs>
Maję pozdrawiam. Z bootcampu, z bootcampu.
O.